Siemano, dopadło i mnie.
Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Człowiek mało roboty miał. Także auto uziemione jest. <laughs> Uziemione jest od miesiąca. <laughs> No, tak to w życiu bywa, na nic czasu nie ma. Na szczęście Laguna 1 dzielnie sobie radzi. Wozi moją dupę do roboty. No i co? Trzeba się za to w końcu zabrać. Oczywiście nie będę inwestował w zestawy naprawcze z Allegro za horrendalne pieniądze.
Ile?
Zrobię to sam. Także no wy to pewnie będziecie mieli w jednym filmie, albo może to podzielę na kilka części. Ale dzisiaj to na pewno zdemontuję ten amortyzator. Sobie na stole to rozkręcę, zamówię blachy i będę działał. Ale to już będę działał innego dnia z tymi blachami. Zastanawiam się, czy jakoś nie wydłubać sobie więcej czasu na tą robotę i zrobić od razu drugą stronę. Byłoby tak najlepiej, ale no kurwa, z czasem jest ciężko teraz. To też trzeba zrobić. O kurwa. No, to też trzeba zrobić. O kurwa. Dobra, może nie będę kurwa tego dotykał lepiej. <laughs> Ja pierdolę. Z drugiej strony to lepiej wygląda. Ach, jak ja nienawidzę blacharki. Kurwa. Ale trzeba zrobić, no. No kurwa, trzeba zrobić. Żeby to dało się kupić. Ja pierdolę, tak trzeba, nie trzeba rzeźbić by było. Kurwa, no. No zaraz by sprężyna wyskoczyła. Także zaraz zdemontuję amortyzator. Kiedy ja go wymieniałem? O, 7 albo 8 lat temu. Dałem smaru na tulejkę, ale coś czuję, że będzie znowu ciężko go wyjąć. No dobra, zaraz zobaczymy.
Later.
Jeszcze jak na złość gdzieś posiałem krótką osiemnastkę. O kur... Jak śruba idzie to tej tulejka nie wyjdzie na bank. 100%, że kur... wyjdzie ta tuleja. Chuj, nowe amortyzatory się kupi. Nie no, śruba ładna. Posmarowane było. No jest, smar jeszcze jest. To i może wyjdzie. Trzeba chyba pierdolić młotem.
Bez młota to nie robota. Idzie pięknie jak spyty strzeli.
No, nie idzie. Norma. Zawsze to samo, kurwa. Tym gównem. Co z tego, że smar był kurwa, jak i tak nic tu nie dało. Czyli wiercenie.
No tak. Kurwa mać. Ja pierdolę. Jakby ktoś nie wiedział, tak się właśnie te amortyzatory zdejmuje. Czyli trzeba przewiercić, żeby tutaj dało się wiertło puknąć. Szukamy czegoś, co przejdzie tędy, nie uszkodzi gwintu. Ładnie, nie? No i dobra, ja tak składam to, znaczy zakładam koło. Można będzie sobie tam jeździć w koło komina, bo trzeba będzie przetrzeć tarczę, doładować akumulator, a potem trzeba się brać za robotę. Ja pierdolę. Matko bosko. Kurwa mać. Że to jeszcze jeździło. Zobaczcie z drugiej strony. Wydaje się, że to lepiej wygląda.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Tutaj też. Tutaj zdrowe jest. Aż dziw, bo to przecież zawsze prawa strona bardziej dostaje w Może wytrzyma troszkę czasu.
The next day.
No i dobra, lecimy z tematem. Trzeba będzie stąd wywalić belkę. Jakby kogoś interesowało, ile jest pracy z wyciągnięciem belki, no to wiadomo, trzeba odkręcić amortyzatory, to jest chyba najgorsza robota, jeśli mamy stare. W przedlifcie trzeba odpiąć linki, w polifcie chyba nie trzeba, bo zdaje się do belki jest przymocowany mechanizm ręcznego, ale mogę się mylić. No i wiadomo, czujniki ABS odpinamy, odpinamy przewody hamulcowe, można sobie kupić zaślepki M10 na 1. Jak macie stare przewody, to je wymieńcie. Te mają 7 lat, więc jeszcze pojeżdżę, bo i tak to kiedyś będę wymieniał belkę na inną. Wtedy sobie zamontuję nowe. Czujnik poziomowania, jak ktoś ma, trzeba wymontować. Ja go w ogóle wymontuję, ponieważ jest nowy. Jest nowy, ale jest teoretycznie nieużywany elektrycznie, bo jak wiecie z innych filmów trzeba tu wstawić całą wiązkę, żeby to zatrybiło. No w sumie niepotrzebnie tutaj jeździ już 2 lata. Ale zobaczymy, ile dało lakierowanie. Tam trochę go zabezpieczyłem, żeby do środka też teoretycznie wilgoć sól nie wjeżdżała. Na razie go wymontuję, chociaż myślę, że w tym roku ogarnę tą instalację, ale lepiej go wymontuję. Wywalamy sprężyny. No i co? I dwie śruby od belki, wiadomo, wyciągamy. Przy okazji też wyciągnę wydech i od razu się powiększyła lista zakupów, ponieważ obejma wytrzymała rok czasu, jest do wyrzucenia.
Taka dzisiaj jakość części. Zresztą wiecie, to i tak było kupywane na szybko, na już to co mieli w sklepie, więc może coś lepszego po prostu poszukam. Pewnie zaraz się okaże, że te gumy też są do wyrzucenia. Wywalę te osłony, zobaczymy jak tam blacha wygląda, bo mi się wydaje, że tam nie ma takiego baranka jak jest tutaj w tych miejscach. Bak też trzeba będzie wyrzucić, bo jest tam blisko drugiej strony. Myślałem, że nie będę wyrzucał, ale jednak trzeba będzie to zrobić. No i trzeba będzie to powycinać do zdrowej blachy. Tutaj już patrzę, że niestety chyba tam pójdziesz po całym nadkolu. Zdejmiemy te, to zobaczymy, co tam się dzieje. Mam nadzieję, że nie będzie jakiejś dużej lipy, bo kurwa, a na każdy widok rdzy odechciewa mi się. Nie jestem fanem blacharki. Nie, nie, nie. Tutaj już. Zobaczcie. To po tamtej zimie, co mówiłem. Te nadkole było robione akurat, ale one się bardzo długo trzymało dobrze. Także tam gdzieś już z tej strony robi się dziura. Także no, ja się biorę za robotę, powywalam to wszystko i zrobię aktualizację tematu. Jeszcze tak a propos linek hamulcowych, bo często ludzie się pytają, czy trzeba te linki luzować. Można, ale nie trzeba, macie śrubokręt, robicie takie coś i szarpniecie spokojnie tą linkę kombinerkami. No chyba że macie tak naciągniętą linkę, że na przykład nie dacie tego rady zrobić, ale prawidłowo napięty ten ręczny powinien tak właśnie pracować. Że jest taki właśnie lekki luz na tym. I to normalnie powinno zejść. Po lifcie jeszcze lepiej, bo tam to linka powinna być zluzowana jeszcze dalej niż tutaj jest.
A few moments later.
Patrzcie. To nie wygląda to źle, jakby pociekło tylko z tego gwintu, ale to już pewnie ten gwint to będzie do wyrzucenia. Tutaj jest kostka do czujnika ABS-u, jakby ktoś szukał. I tutaj zobaczcie, ja to w sumie nigdy nie przyglądałem się temu, ale to chyba jest klejone. Wygląda, jakby te poszycie właśnie było klejone do tego, czy to już ta nowsza taka technologia. I tu gdzie najwięcej rdzy, to właśnie spod tego kleju wychodzi. Także to wszystko jest do zrobienia. Ale to nie wpływa na bezpieczeństwo jazdy. To już tak. Tego ja to ogarnę. A te o kwestie wizualne to tam mam. Kiedyś się zrobi. Bo tu trzeba całe auto po prostu malować. To wszystko za jeden raz zrobić i tyle. A nie tak rzeźbić tu nad kole, tam nad kole. No chuj tam k***a, wszystko naraz trzeba zrobić. Tu patrzcie, tutaj nie dali w ogóle kobry. Jest rdza pod lakierem. I standardowy widok. W sumie jak macie Lagunę trójkę, to praktycznie na całym podwoziu taki widok jest. Tam nawet tutaj chyba nie ma tej kobry, jak w L2, tylko jest sam lakier. No i tak to wygląda. Są jakieś takie ogniska małe, trzeba to będzie podczyścić, zrobić. No tutaj to wiadomo.
Na razie wyrzucę belkę, dopiero wtedy to wszystko poczyszczę, wymyję. Będzie lepiej widać. Tutaj już patrzę. Chyba cienko z tą blachą. Ale tak o, nie jest źle. Aczkolwiek tak samo i Laguna 1 dobrze wygląda w tych górnych partiach. Ona tylko zgnije praktycznie tak z linią spodu. Spód troszkę w góry, a reszta to praktycznie jak nowa. Kiedyś wam pokażę, jak progi wewnątrz wyglądają. Może będę robił blacharkę, to zobaczycie. Patrzcie tu. Jeden przewód się ukręcił praktycznie przy samej śrubie, nie? I to długo musiałem kręcić, żeby się ukręcił. A drugi tylko ruszyłem lekko. Także już był dobrze skorodowany. Tak więc warto sobie te przewody zamówić. Są normalnie dostępne do kupienia, oryginały. Za chore pieniądze, fakt. Ale jak nie chcecie wydawać pieniędzy, no to miedziaka trzeba kłaść. Plus jakiś drobić wężyk tutaj i tyle. Wszystko jest do zrobienia. Ja jeszcze zobaczę, bo miałem w planach tu robić węża samemu. Chyba tak zrobię. Chyba samemu zrobię węża. Nie będę wydawał takich chorych pieniędzy za nowy oryginał. A tu jak to wygląda? Też trochę rdzy, ale nie jakoś przesadnie dużo. Tutaj to samo. Tak, to samo. Te jeszcze się trzymają. Tutaj to samo. Oj, kurwa, tu też ten klej puszcza. A to jest fabryczne nadkole. Ja pierdolę, no. Widzicie, no ale dwa nie rdzewieje przez 20 lat. Po 20 latach zaczyna rdzewieć. Także nie ma się co obrażać. Bo <laughs> ja wrzuciłem zdjęcie tego mocowania tam na giełdę i wszyscy piszą, że to nie rdzewieje. Laguny dwójki nie rdzewieją. No nie rdzewiały, no 20 lat nie rdzewiały, kurwa, czego oczekiwać, tak jest dobrze. Kiedyś 20-letnie auto też na złomie lądowało. I patrzę to samo co tam. Tutaj takie naloty, trzeba to będzie zrobić. No kurwa, tego to nie zrobisz za chuja. To już trzeba... Ja pierdolę. Matko bosko.
Matko Bosko, mówię,
Piździecko.
co to się stanęło?
Piździec. Tego nawet nie ma sensu robić, bo to i tak kurwa, trzeba robić reparaturkę. I tu właśnie gdzieś rdza wychodziła. Gdzie ta rdza była? Tutaj, o. A właśnie, jakby kogoś dziwiło, czemu tu rdza wychodzi. Bo mnie to też dziwiło, szczerze powiedziawszy. Czego nie tu gdzieś właśnie standardowo na rancie, tylko tutaj kurwa, w takim miejscu. No i jest odpowiedź. Tutaj jest to łączenie.
Tak to sobie wymyślili. Tu za to jest ładnie, gdzieś woda nie podeszła, kurwa, jest czysto, tu chyba też nic nie ma. Nie no, trochę jest już. Aj, no ja to dobra podczyszczę, ale to sensu nie ma większego, to trzeba robić reparaturki i tyle. Tu patrzę, dali nawet masę. Ładnie zabezpieczyli to, no nie ma co. Tylko coś nie pykło. Z tamtej strony chyba nie było masy, bo było to nadkole robione. Zaraz zobaczę w sumie. Trzeba będzie wymontować cały ten osprzęt do baku. Bak, belka, zaraz dwie śruby wyciągam. Zaraz zobaczę z drugiej strony. No jest pryśnięte czymś. Jakąś kobrą albo coś. Także dosyć fachowo było zrobione. Bo tak naprawdę to te nadkole pierwsze zaczęło gnić. A tu widać, że fabryka. No, jest różnica. Ale o, po tym szwie już poszło. Pewnie od góry wilgoć się gdzieś zbierała. No bo nie wiem, no nie wiem, co to poszło nie tak. Znaczy co, no 20 lat poszło nie tak. To było robione, to jest czysto. Tu dopiero się zaczyna. No nic, będziemy myśleć, tak to wygląda od spodu. Kurwa. Jeszcze jest co ratować. Niestety muszę to jakoś uratować, bo nie chcę mi się tego kształtu rzeźbić, ale chyba trzeba będzie trochę. Ten już trochę go bierze, ale jest w miarę. Tu gdzieś pewnie są nity, znaczy nity, zgrzewy. Trzeba to będzie podczyścić, zobaczyć, gdzieś są zgrzewy. I zgrzewy porozwiercać. Tu też pewnie zgrzewy. Także teraz wyciągam belkę. Potem te osłony zdejmę. I na koniec bak.